W Lesznie stoi jedyny w Polsce pomnik Jana Jonstona w miejscu cmentarza, na którym pochowany został ten wybitny przyrodnik. Dziś znajduje się park jego imienia. Jan Jonston, żyjący w latach 1603-1675, to uczony przez kilkadziesiąt lat związany z Lesznem, lekarz, przyrodnik, historyk, filozof, autor szeregu publikacji. W XVII wieku był powszechnie znanym w Europie lekarzem i przyrodnikiem. Przysłużył się rozwojowi nowożytnej humanistyki. Aktywnie uczestniczył w życiu Leszna, parafii kościoła kalwińskiego, gimnazjum, a także jako praktykujący lekarz. Na najbliższej sesji Rady Miejskiej Leszna radni zadecydują, czy Rada ustanowi rok 2023 w Lesznie rokiem doktora Jana Jonstona, przybliżając mieszkańcom sylwetkę kolejnego wybitnego leszczynianina. Trwający rok 2022 jest rokiem Leona Rozpędowskiego i z tej okazji powstały m.in. film czy wystawa jego prac. W ramach przygotowania do obchodów roku Jana Jonstona w Lesznie już podjęto szereg działań. W obchody zamierza włączyć się Wielkopolska Izba Lekarska. W połowie roku ma odbyć się festiwal muzyczny zatytułowany Muzyczne Światy Jana Jonstona. Planowane jest także zorganizowanie konferencji naukowej poświęconej Jonstonowi, której organizatorem będzie Leszczyńskie Towarzystwo Kulturalne. Jeśli uda się pozyskać środki zewnętrzne, konferencja i spotkanie odbędą się także w Szkocji na jednej z uczelni wyższych. Jan Jonston miał szkockie pochodzenie i studiował na tamtejszym University of St. Andrews. Miasto Leszno planuje także wydanie kilku książek, wśród nich przetłumaczoną po raz pierwszy na język polski z łaciny książkę Jonstona Podręcznik etyczny złożony z najsensowniejszych powiedzeń i podzielony na trzy księgi. W planach są inicjatywy związane z lecznictwem i medycyną oraz inicjatywy kulturalne, które włączyć mają się Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych, Teatr Miejski, Miejski Ośrodek Kultury, Miejska Biblioteka Publiczna i Muzeum Okręgowe w Lesznie, które ma ogromne zasługi, gdy chodzi o przypominanie postaci Jana Jonstona.